Słyszę już, wcale nie słychać, armii Pana głos. Słyszę Pana głos. Słyszę Pana głos. To idzie armia Pana, to idzie armia Pana, to idzie armia Pana. Hej, uwielbiajmy Go. Imię Pana chwalmy wciąż. Imię Pana chwalmy wciąż. Imię Pana chwalmy wciąż. Najwyższy On. Panowie też śpiewamy. Imię Pana chwalmy wciąż. Imię Pana chwalmy wciąż. Imię Pana chwalmy wciąż. Najwyższy On. Uwaga, bo imię Pana. Bo imię Pana mocną twierdzą. Z radością biegniemy tam, gdzie Boży tron. Bo co? Bo imię Pana mocną twierdzą. Z radością biegniemy tam, gdzie Boży tron. Imię Pana chwalmy wciąż. Imię Pana chwalmy wciąż. Imię Pana chwalmy wciąż. Najwyższy On. Imię Pana chwalmy wciąż. Imię Pana chwalmy wciąż. Imię Pana chwalmy wciąż. Najwyższy On. Bo co? Bo imię Pana, o tak, mocną twierdzą. Z radością biegniemy tam, gdzie Boży tron. Bo imię Pana mocną twierdzą. Z radością biegniemy tam, gdzie Boży tron. Jeszcze raz.
Mocną twierdzą, radością biegniemy tam, gdzie Boży tron.
Jeszcze nie wszyscy zrozumieli, więc? Bo imię Pana mocną twierdzą. Z radością biegniemy tam, gdzie Boży tron. Z radością biegniemy tam, gdzie Boży tron. Ten Boży tron stał się nam już bliższy, ponieważ spotkaliśmy się z Panem Jezusem na Eucharystii. To tam był już ten pierwszy Boży tron. Pan Jezus przyszedł z nami tutaj do tego pięknego, zielonego parku.
Żebyśmy dzielili się tą radością, którą zdobyliśmy w Kościele. Zatem podzielimy się, mam nadzieję, że bardzo skutecznie. Zobaczcie, jak się radują niektórzy już. To ci najmniejsi. Ojej, sama radość normalnie, sama radość. Uczmy się, uczmy się od tej panienki, tak? Panienki? No jasne. Zobaczcie, jak się raduje. Ojej, no to radujmy się. Dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś. Co by to było, gdyby cię nie było, co by to było? Trudno by było, gdyby cię nie było, smutno by było. Dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś. Co by to było, gdyby cię nie było, co by to było? Dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś. Co by to było, gdyby cię nie było, co by to było? Klaszczemy. Raz, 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 raz. Damian, Damian, Damian. Damian. O, to nie takie proste, zobaczcie. Proszę, Tomek już owinte, jeszcze widać stopy tutaj, a to co? Wszystko musi być owinięte. Damian! Marta! To jak masz na imię? Jak ona ma na imię? Dorota? Dorota. No dalej, dalej, dalej! Nie, nie, to nie, tutaj już nie. Wszystkie dziury zalepione. Głowa może być odkryta, umówmy się.
Odejdźcie, odejdźcie, bo zostawiacie mu.
No dobrze, zobaczcie, Damian, no kto pierwszy? Dorota, pospiesz się do góry! Szybciej bieg! Pięknie, zobaczcie, zaczyna już coś być widać. Zobaczcie, tutaj Sławek nawet stopkę owija.
No jeszcze, jeszcze Dorota trochę!
Dorota, jeszcze, jeszcze, zobaczcie, Dorota. No, mamy prawie trzy mumie.
No szybko!
Owijaj, owijaj. Do góry! Ale na zewnątrz! Damian, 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 Dorota, Dorota! Pięknie! Kręć, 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 Dorota! Już, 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 naokoło, szybko! No, Dorota, drugie miejsce, tak? Brawo! Drugie! Mam nadzieję, że się przyda od pierwszego września. Mumia, no wyciągaj rękę. Dobra, może się rozerwać teraz. Druga nagroda, komplet pisaków.
Dorota i Agnieszka. I trzecia nagroda. Takie eleganckie długopisy czarne. W takim etui. Mam nadzieję, że się panom przydadzą.
Szybko, szybko, Agnieszka, szybko! Dominik! Dominik!
Ania, Ania, Agnieszka, Agnieszka! Jeszcze minuty dwie, jeszcze dwie minutki! Szybciej, szybciej! Dominik, Dominik, Dominik!
Idźcie tutaj na boki.
Dominik, Gacuś, Gacuś, Gacuś!
Szybciej, nie zatrzymuj się! Aż do pełnego
Dominik, Agnieszka, Ania, klaszczemy, klaszczemy! Klaszczemy, klaszczemy, klaszczemy!
Wody zabraknie.
Jeszcze, jeszcze pół minutki! Uwaga! Uwaga! Koniec! Koniec! Każdy staje przy swoim naczynku. I teraz będziemy mierzyć tutaj, gdzieś tu na boku trzeba będzie przelać albo do wiadra z powrotem, właśnie. Z powrotem do wiadra zmierzymy, ile jest naczynek wody w naszym, tutaj, od początku. No, przelewamy. Siedem. Siedem. Siedem naczynek. Dominik, brawo! No i teraz Agnieszka. No może ja ci pomogę. Ja będę szybko. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć!
Wygrała!
Kochani! Trzecie miejsce Dominik! Brawo dla odważnych!
No, najmłodszy i najlepszy.
I śpiewamy Dobrze, że jesteś. I klaszczemy. Dobrze, że jesteś.
Dobrze, że jesteś.
Ołówkiem i długopisem. Mam nadzieję, że się żarówka tam przyda. Długopis, ołówek i gumka jeszcze. Brawo! I trzecie miejsce. Taka temperówka gumowa, malowana i jest i figurka, i temperówka. Mam nadzieję, że będziesz dużo rysował, to sobie będziesz temperował.
Tylko palca nie ostro mi.
Dobrze. Prosiaka piec będziemy cały dzień. Kwi, kwi. I prosiaka piec będziemy cały dzień. Kwi, kwi. I prosiaka piec będziemy, i prosiaka piec będziemy, i prosiaka piec będziemy cały dzień. Jupi ja, ja, jupi, jupi ja, hip hop, hopla, hopla, hi, hi, niam, niam, gul, gul, kwi, kwi. Jupi ja, ja, jupi, jupi ja, hip hop, hopla, hopla, hi, hi, niam, niam, gul, gul, kwi, kwi. Jupi ja, ja, jupi, jupi ja, ja, jupi, jupi ja, ja, jupi, jupi ja, hip hop, hopla, hopla, hi, hi, niam, niam, gul, gul, kwi, kwi. Dzikie. Ustawiamy się w rządeczku, tak jak ostatnio. Proszę, spokojnie. Gęsiego do tyłu się przesunąć, równiusieńko. I na koniec biegniemy.
To ma troszeczkę na koniec.
Cicho! Masz to picie jeszcze daj mi.
Co puścić się?
Dytkę, bo ja muszę przeczytać.
Zamyka do komórki.
Daję jedzenie, jak jemy, to jest cisza. Proszę, jaka cisza jest.
No.
A ja dzieci podpowiedziałem. Nie, ty mówisz co inne. Ale tak na cicho mówię.
No patrzcie, jaka cisza.
Co?
Siadamy.
Policję zawołamy.
Tutaj zaraz kościelną policję zawołamy. Zobaczcie, tam mamy panów takich dorodnych, że hej, pan Kaziu ma tak. Kto pierwszy znajdzie, ręka do góry i krzyknie, że ma. Jak?
No, no. No, zobaczcie. Do czytelnicy. Szybciej, no doping gdzie jest? Sylwek pierwszy, Ania druga, Kinga trzecia, to jest... Masz na imię? Magda i? Przemek. Przemek, Magda, Kinga, Ania, Sylwek. Doping, no dalej, niech znajdą słowo jak. W całej gazecie. W całej gazecie. W całej gazecie. Jest! Jest, pięknie! Magda, pierwszy punkt. Uwaga, ksiądz proboszcz, drugie słowo.
Drugie ale.
Ale! Trzy, cztery, start! Ale szukamy. Umówmy się, sześć punktów, dobrze, bo dziesięć to by się nam przedłużył konkurs. Sześć punktów wystarczy. Sześć punktów, pierwsze miejsce i tak dalej. Drugie, pięć, trzecie, cztery. I pozostałe czwarte miejsce. Ale, słowo ale, trzy, cztery, no szukamy, szukamy. Ale, ale, w całej gazecie. Otwierasz, możesz sobie przykucnąć, połóż sobie, na stojąco może trudniej. Ale panowie odejść, a on ma szukać, a nie ty. Już siadamy na miejsca. Ale, ale, no słowo ale. No nie wierzę, że tego słowa nie ma. W całej gazecie, Kinga, nie tylko na pierwszej stronie. Szybko. Szybko. Ale, słówko ale. Ale.
Co tam masz? Co tam masz?
Gumka!
Trudno będzie znaleźć.
No ciężko. To może... A! No Kinga ma A, dobrze, koniec. I tak. Pierwsze miejsce Sylwek. Drugie miejsce Przemek. Trzecie miejsce Magda. Czwarte Ania. I Kinga piąte. Dobra.
Komplet pisaków. Mam nadzieję, że się w szkole przydadzą. Przydadzą się? Drugie miejsce miała Przemek. Przemek, to może bardziej dla dziewczyny, ale może ci się przyda. Może się z dziewczyną jakąś zamienisz, nie? To jest piórnik z przyborami. Długopis, ołówek, gumeczka. Mam nadzieję, że się przyda. Trzecie miejsce miała Kija Magda, tak? Trzecie miejsce Magda ma taki elegancki długopis, czyli spa. Tak. Czwarte miejsce Ania Temperówka. I piąte miejsce Kinga, niespodzianka w jaju.
Kura z nosu.
Jajo z niespodzianką. Brawo! No to musicie udowodnić dzisiaj panu, że wygracie, więc tak. Dzisiejszy etap to jest tak, ruszamy stąd, biegniemy w koło, w koło, w koło, w koło, tutaj, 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 przybiegamy do tego miejsca. Pierwsze, drugie i trzecie miejsce ma za zadanie jeszcze krótko zaśpiewać. Pochwalić się swoim zwycięstwem. Uwaga! A, spokojnie!
Równo, jak?
Równo! Równo nóżki tutaj.
Linię zrobić!
Zaraz, równo.
Uwaga! Start! Pierwsze, drugie, trzecie. Bartusia, stajesz obok. Ci, którzy brali udział, tu są.
Ja bym jeszcze biegł, to bym ich wszystkich prześcignął.
Proszę. Aniu!
Tutaj stałam.
Drugie, trzecie, tak? Pierwsze, drugie, trzecie, tak? Tak, no tak.
Trzeci. Drugi.
Tak, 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 dobrze, tak. Pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Reszta czeka. Ania, gdzie jesteś jeszcze?
Ale jeszcze kto lepiej zaśpiewa.
Aneczko. I teraz to jeszcze nie wszystko. Pierwsze i drugie, trzecie miejsce. Kto lepiej zaśpiewa, ten zdobywa pierwsze miejsce. Także macie szansę się teraz wyrównać i poprzestawiać. No, jeśli zostań moją żonką, błagam cię, e, e, na kolanach. Uuu! Może dokończymy. Gdy cię pierwszy raz ujrzałem, wielkim tirem zajechałaś. Ja się w tobie zakochałem, lecz ty Na mnie nie spojrzałaś, Łabiszyńska. Łabiszyńska Biedronko, ty moja kochana, zostań moją żonką, błagam cię. Na kolanach, dobra, drugie.
Gdy był mały, to znalazłem go w ogródku i wyglądał jak czterdzieści siedem smutków. Taki mały, taki chudy, nie miał zębów, nie miał buty, więc go wziąłem, przygarnąłem, no i jest razem ze mną. Kudel bury, penetruje wszystkie dziury, kudel bury, kudel bury, fajny jest.
Dziękujemy, brawo.
Będę biec, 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 spotkać Zbawcę. Będę biec, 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 spotkać Zbawcę. Będę biec, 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 spotkać Zbawcę. Gdy nasz Pan przyjdzie znów, każde kolano to przed nim zegnie. Każde kolano to przed nim zegnie. Każde kolano to przed nim zegnie. Gdy nasz Pan przyjdzie znów.
No więc, moi kochani, bardzo ciekawa sprawa. Się okazało, że kolejność się moim zdaniem odwróciła, bowiem kolega, który zajął pierwsze miejsce, zaśpiewał nam yy, tak, no trochę kulejąc, tylko refren piosenki. Ten kolega, który zajął drugie miejsce, mi się wydaje, że pozostanie przy drugim miejscu, ponieważ zaśpiewał piosenkę, właściwie bardziej ją zrapował, mi się wydawało, że ją powiedział, prawda, ale piosenkę był zwrotka i refren. Za to ten kolega trzymał się melodii, wyraźnie było słychać, co śpiewał. I zatem kolega, który zajął trzecie, jest pierwszym. Brawo! Kto pierwszy? Ten trzeci. To jest nasza wakacyjna kolejność. A kto drugi? Ten drugi. Na jedną rękę. Brawa! Ale ogień! O, już spokojnie. I tak jak powoli się będzie paliło ognisko, to na miłość jak rzeka, Boża miłość wypełnia duszę mą. Alleluja! Boża miłość jak rzeka, Boża miłość jak rzeka, Boża miłość wypełnia duszę mą.
Cyk, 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 bajerek. Cyk, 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 bajerek. Cyk, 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 bajerek. Cyk, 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 bajerek. Kochani!